Za naszą wschodnią granicą od lat mamy wojnę, od lat mamy też wojnę hybrydową z Europą. Rosji. Operacja Horyzont to od wczoraj, od 3-4 dni, trzeci stopień zagrożenia Charlie. O bezpieczeństwie teraz będziemy rozmawiali. Jak to bezpieczeństwo można polepszyć, deregulując przepisy. Z nami nasz gość Artur Beck, współorganizator Kongresu Polska Moc Biznesu. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Jak to jest z tą naszą obronnością? Czy my poprzez deregulację moglibyśmy tutaj coś zmienić?
Absolutnie tak. Nastał czas, gdzie potrzeba wprowadzenia prywatny sektor, prywatny biznes do obronności, do sektora bezpieczeństwa. Bez tego nie będzie efektywności. W Polsce w tym roku mamy 137 miliardów przygotowanych na wydatki związane z obronnością, ze zbrojeniami. Jest dodatkowo program SAFE z Unii Europejskiej. To jest ponad 800 miliardów na pożyczki, 800 miliardów euro. Natomiast tak jak mówię, bez wprowadzenia polskich przedsiębiorców, którzy są efektywni, którzy mają innowacje i bez współdziałania właśnie z polskimi przedsiębiorcami w zakresie R&D, nie będzie tego skokowego postępu. Musimy rozbić to myślenie, że to jest tylko domena państwowych spółek. Bez tego nie będziemy mieli szybkich wyników.
No, mamy technologię, wspomniał pan przed chwilą, mamy innowacyjność. Barierą tutaj te przepisy, ale czy coś się w tej materii zmienia, czy my tutaj operujemy tylko na zasadzie to powinno się zmienić? Czy realnie widać jakieś działania w tej sprawie?
Realnie musimy zacząć właśnie deregulować przepisy związane z zamówieniami, związane z obronnością. Jest mnóstwo absurdów, które powodują, że polscy przedsiębiorcy, że rodzinny rynek obronny nie ma możliwości przebicia się właśnie do naszego sektora. Jest wiele absurdów, gdzie właśnie polskie firmy spokojnie eksportują na zachód nasze produkty, a na rynku krajowym są ograniczone. Są pewne duopole, z którymi trzeba walczyć i jak najbardziej trzeba deregulować właśnie przepisy związane z dostępnością i możliwościami sprzedaży polskich produktów do polskiej armii.
A jest tutaj otwartość po drugiej stronie, bo po stronie przedsiębiorców no, z wielu względów ona i jest, no bo to i zarobek, i wiele innych.
Przedsiębiorcy zawsze są otwarci, natomiast myślę, że jesteśmy już w takiej dobie zagrożenia ze strony Rosji, że to już jest ostatni dzwonek, żebyśmy się otworzyli i tutaj współgrali ręka w rękę z polskim prywatnym sektorem.
A z jednej strony mamy obronność, a z drugiej też o bezpieczeństwie, bezpieczeństwo energetyczne. Tu Też zachodzą jakieś zmiany?
Tak, no proszę zobaczyć. Polska miała wielki sukces, ponad 1,5 miliona prosumentów. Ta fotowoltaika na państwa dachach nie bierze się znikąd. To pokazuje właśnie przedsiębiorczość Polaków, przedsiębiorczość biznesu prywatnego, który w skali masowej dostarczył ponad 14 gigawatów właśnie energii z odnawialnych źródeł energii. To są przykłady, gdzie jeżeli wpuści się przedsiębiorczość polskiego biznesu, jest skokowy postęp. Dzięki tym instalacjom fotowoltaicznym i świetnemu zresztą programowi Mój Prąd mamy dzisiaj o wiele większe bezpieczeństwo właśnie energetyczne, rozproszenie energetyczne, a kolejne programy programu pozwalają na magazynowanie tej energii, nawet do 4,5 gigawatów w przyszłości.
Czy my tutaj mamy jakiś przestój, coś jeszcze można ulepszyć, jeśli tak, to jak?
To jest działanie, które musimy robić równolegle. Dzisiaj na pewno musimy bardziej postawić na magazyn energii, bo musimy równolegle modernizować sieci energetyczne. Czekamy na wiatraki na morzu. To będzie kolejne 6 gigawatów, ale to będzie tak naprawdę pod koniec tej dekady. Natomiast dzisiaj musimy nadrobić mocno wiatrakami, które są na lądzie i dalej kontynuować pracę nad magazynami energii, nad przechodzeniem na OZE. Dzisiaj nadal 57% naszej energii to węgiel, a 30%, na szczęście już 30% to są odnawialne źródła energii.
Tu trochę w przyszłość wybiegliśmy, ale wróćmy trochę do przeszłości i o tym, co się teraz dzieje.
Tak.
W lutym mniej więcej, jeśli dobrze pamiętam, Rafał Brzoska na jednym ze spotkań z Donaldem Tuskiem, Donald Tusk wprost z pierwszego rzędu go wywołał i poprosił o pomoc przy deregulacji. Akcja Sprawdzamy. Minęło kilka miesięcy od tego czasu, to my sprawdźmy w takim razie, co z niej wyniknęło.
W ciągu pierwszych 100 dni zostało złożonych kilkanaście tysięcy wniosków. Z tych kilkunastu tysięcy wniosków zostało złożonych 500 rekomendacji do rządu. 200 z nich zostało zaakceptowanych. 107 z tego, co jest na bieżąco, zostało już wdrożonych. Jest to pierwszy raz na taką skalę przykład, gdzie wszyscy polscy przedsiębiorcy ponad podziałami ze wszystkich organizacji zjednoczyli się po to, żeby naprawiać prawo, żeby je upraszczać. Prostsze prawo przełoży się na wzrost gospodarczy. Prostsze prawo pozwoli przedsiębiorcom skupić się na innowacjach, na rozwoju, a nie na przechodzeniu przez gąszcz przepisów. Nadal mamy oczywiście wielką nadregulację prawa. Jest to pewien sygnał, gdzie musimy kontynuować te działania. Na Polskiej Mocy Biznesu 26 listopada będziemy o tym gorąco rozmawiać, bo deregulacja musi iść dalej i musimy uczyć polityków, żeby w jak najmniejszym stopniu przeszkadzali przedsiębiorcom.
Jedność przedsiębiorców, taka jakiej w historii jeszcze nie było. Otwartość rządzących?
Jak najbardziej tak. No, ten gest był świetny, żeby można było przedłożyć to w taki sposób. Natomiast nie można tego zaprzestać. Trzeba kontynuować te działania, ale tak samo trzeba właśnie w sektorze bezpieczeństwa, w sektorze obronnym iść, kroczyć, mówić o wszystkich ograniczeniach, które mamy, no bo już nie ma czasu teraz na ograniczenia. Teraz jest czas na budowanie bezpieczeństwa i odporności.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Gościem Nowego Dnia w Polsat News Artur Beck, współorganizator Kongresu Polska Moc Biznesu.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego, dobrego.